To już zaczynamy zwijać nasze łobozowisko. A jak się rozjaśni, pokażemy to, co jest ukryte tutaj. Witamy po nocy w, jak to się ładnie mówi, szałasie. Produkcja amerykańska. Jeszcze czapniemy fotu. I jak przeżyłaś noc w swoim improwizowanym schronieniu?
Dobrze. Spodziewałam się, że będzie gorzej. Nawet nie wiało.
Czyli dodatkowa warstwa liści, o którą krzyczałem, troszeczkę ci pomogła, tak?
Tak, tak.
No. Czyli co byś poprawiła następnym razem?
Ubrałabym skarpety.
Też warto.
<laughs> Grubsze.
I nie podarłabyś czego? Folii NRC.
Folii. Ale to przez to, że źle tam zrobiłam i mi się haczyła w środku, więc to z mojej winy, samej podstawy tego szałasu.
Dzisiaj jeszcze Ciebie czekają 3 szałasy, a ja zadecyduję, w którym będziesz spała. Więc do każdego będziesz się musiała przyłożyć.
Okej.
Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiamy.